1050 meters. Nicely done.
Witajcie, dzisiaj zagramy sobie w grę Medal of Honor. Mamy tutaj przykład misji głównie snajperskiej. Zobaczmy, tutaj jest nasz drugi oddział.
Roger that, Panther.
Musimy zdjąć poszczególne cele, które znajdują się na górze naprzeciwko nas.
Okay, Deuce. New I scan up for Panther in Vegas.
Obok nas siedzi brodacz z okładki Medal of Honor.
Black Panther set for the run. Enemy distance, center sector, 900 meters.
Bardzo znana persona.
Comes out of the west at 5 knots.
Aż się chce strzelać, jak się siedzi przy niej.
3 fighters, all on.
Naprawdę.
They don't look like local moves. Panther,
Gdzie są te cele? Znajdźmy talibów i wyeliminujmy ich efektownymi strzałami w głowę.
Roger, Panther. Perimeter secured with both electronic and explosive early warning.
Na razie nakierowuje nas brodacz na cele. My musimy je odnaleźć. Zaraz się pojawi znacznik. Nie wiem, po co gra opóźnia zaznaczanie celu. Przecież ta góra jest taka duża, jak mamy sami <laughs> to zobaczyć.
Zoom in.
O proszę, ładny headshot.
Check. He's moving.
Tego będzie ciężej zabić, bo się rusza.
Nope, this left.
A jednak jest to odległość powyżej kilometra, więc nie jest takie proste.
Nope, this left. Got a radio, Deuce. Stand by.
No ale też patrzę, headshot.
Target eliminated.
Kolejny pan.
Yeah, behind that room.
Oj, tutaj się nie udało. No tutaj też stracił głowę dla nas.
Bullseye.
Bardzo mu się to podobało.
That's all three. Good work, D.
Gra jest tak naprawdę ładna.
There's a sniper. Find him.
Jedynie misje nocą naprawdę rażą w oczy.
There. Just by. I see scope glint.
Szkoda, że autorzy gry nie poświęcili im tyle uwagi, co misjom dziennym.
Goodbye.
Chociaż to prawda, grafika nie powala na kolana.
All targets eliminated.
Zwłaszcza po Castlevanii, którą miałem przyjemność grać.
Deuce, new target. Pull out. I see movement on the left.
Co do minusów gry, które zdążyłem zauważyć, to gra jest strasznie skryptowana, tak jak Call of Duty. I często, żeby na przykład wezwać nalot, trzeba podejść do konkretnego miejsca. Jeżeli nie podejdziemy do niego, niestety nie wystrzelimy wsparcia. To jest potęga skryptów.
Tak samo często kompanii wchodzą nam w drogę, co później będziemy mogli na pewno zobaczyć, bo to się zdarza nieraz. A teraz zajmijmy się eliminacją celi.
You got it. Zoom in.
Teraz zmieniłem sobie rodzaj
There. Another guy. Shit.
termowizji.
Another sniper.
Teraz mam możliwość
Find him. Just saw a glimpse. He's under that tree, between the tent and the boulder.
łatwiejszej eliminacji celi.
Left of that big fucking boulder. Come on, D. It's almost on.
No niestety nie udało mi się tym razem również.
It's ID at our position. Take him out.
Może ty... O!
Focus on.
Ładny headshot.
Get tight.
Ten się aż przeraził.
Let me do it. He ain't getting
No ale też zginął. Śmiercią tragiczną, strzałem w głowę z 1050 metrów.
Getting too close, D.
Tutaj jakiś snajper się przyczaił? Tak. Trzeba go szybko zdjąć, ponieważ może nas wyeliminować.
Scope You gotta take that guy out.
No, też stracił dla nas głowę.
Target eliminated. All targets eliminated.
Tutaj rozglądamy się.
Looks like we got more movement to the right.
Jeszcze chyba jeden cel został.
Deuce, looks like they're setting up a mortar tube. Go right, D.
Bardzo podobają mi się takie misje snajperskie.
Those sound like 82 millimeter.
Co do klimatu gry, można powiedzieć, że jest bardzo dobrze zaprojektowany gameplay, ponieważ gra wciąga na godziny.
Mortar inbound. Zoom in. Bust him.
To jest <laughs> tak naprawdę to wkręca i można całą grę przejść za jednym razem, bo jest bardzo krótka.
Bullseye. That's high.
Zdziwiłem się, jak zobaczyłem po
Get down. Target eliminated.
niecałych 5 godzinach achievement za ukończenie gry. Trochę się mnie to zirytowało, ponieważ gra nie była tania, a niestety zawiodłem się na niej pod tym względem.
Target eliminated. Mortar inbound.
To nas coś z moździerza naparza.
Okay, today's our lucky day. We got another sniper. From the mortar position, target is at 8 o'clock.
Mamy tu moździerz. No właśnie, i tu nie rozumiem, przecież wyeliminowaliśmy ten moździerz i gra nam dalej oznacza, że mamy tam coś robić.
910 meters. Wait for the flash. There you go. Behind that flash is a hell of a
A tymczasem snajper nas atakuje. Dopiero teraz zmienia gra
There. There he is. Crawling in the grass.
pozycję na snajpera. Cel wyeliminowany, ale oczywiście musiało pójść coś nie tak i musimy się teraz bronić przed bojownikami, którzy będą nas nacierali.
Target eliminated. All right, Deuce. I think that ridge is clear. Tripwire at 9 o'clock. Panther, looks like we got company. We can handle it. Multiple enemy at 10 o'clock. Stay in the rocks so we don't silhouette ourselves. Stay low.
Muszę powiedzieć, że bardzo podobają mi się modele postaci i sposób, w jaki
That's trip 2. We got one more. Use what you got.
Silnik gry radzi sobie ze strzałami, z ruchem postaci. Wystarczy zobaczyć, jak przeciwnicy padają na ziemię. Oj, tutaj trochę niepoprawnie wybrałem snajperkę.
That's the last Claymore. Let's fall back to higher ground, Goose.
Wracając do tematu, wystarczy popatrzeć, jak przeciwnicy padają na glebę, żeby zobaczyć, jak gra radzi sobie z tą
We're moving like pond water. This way, move. Follow me.
opcją.
Okay, let's hold and set up an ambush. RPG, come on, take him out, me.
Rzucimy jakiś granat. Ach, nas nacierają. Bułki plecami. Trzeba uważać, żeby nie umrzeć.
Get down.
Wstyd. Niestety nie starczyłoby mi czasu, żeby pokazać wszystkie misje. Chociaż tak naprawdę można było pokazać w kilku filmikach, bo gra jest naprawdę krótka. Najbardziej chyba podobała mi się misja z paczami. Latamy tam tymi śmigłowcami.
Hang on, D.
Bardzo fajnie rozwiązana. Ładnie wyglądają zniszczenia. Dobra.
Panther, Dusty, threat eliminated. We're gonna let the situation develop.
Idziemy
Sit rep to follow.
za naszym brodaczem.
Panther, sit rep follows.
Musimy osłaniać nasz drugi zespół.
20 enemy KIA. These guys ain't local. I hear Chechen and Arabic. We're gonna go through the stuff and search for intel.
Do tego posłuży nam snajperka. Na razie sekcja chodzona. Tutaj trochę sobie pogadaliśmy, więc trochę przewinąłem ten moment.
Wilco, Dusty out. Goose, let's move.
Mamy tu możliwość, dylemat moralny, czy zabić umierającego, jęczącego terrorystę, czy ominąć go i zabić jego żyjących współtowarzyszy.
D, don't go near that
Bardzo trudny dylemat moralny. Oczywiście wybieramy wariant drugi.
position and prepare for an ambush.
Wydaje mi się on bardziej humanitarny.
Freeze. Multiple enemy approaching from the south. Let's draw them all out.
Tak naprawdę fabuła skupia się
Check them out.
dookoła jednego wątku.
They're all They don't leave their dead behind. This is our chance.
Chociaż na początku nie spostrzeżymy się, że o to chodzi. No, fajnie to przedstawione jest. Tylko jak mówiłem już, jest to bardzo, bardzo krótkie. Więc jeżeli chcecie kupić teraz tę grę, to chyba raczej poczekajcie, aż stanieje. Jest kilka innych tytułów, które warto kupić w tym okresie, a jest ich wysyp, więc jak uważacie. Dobra, wybiliśmy talibów.
Okay, all accounted for. Let's move. This position's officially compromised.
Tak naprawdę to nie byli talibowie, to byli Czeczeńcy.
Calling it in. Panther, this is Dusty.
Naprawdę
We just killed about a dozen more AQ.
są lepiej uzbrojeni niż talibowie.
It's not gonna lie. We think there's another camp up ahead. Close.
Mają czerwone włosy. Tak powiedział brodacz.
Roger. I ain't running away.
No cóż, wystarczy mu wierzyć. Ja nie widziałem jeszcze żadnego Czeczena z czerwonymi włosami, a znam kilku, więc trochę dziwne, ale to nic.
Wilco. Brother, we are well past trouble. Let's move. Stay off the ridgeline. We don't want to silhouette ourselves.
Tutaj sekcja typowo platformowa.
We'll handrail the trail and stay hidden.
Musimy paść, żeby biec dalej.
Enemies all over the place. Pick up the pace. Follow me. Looks like a good overwatch position ahead.
O, i tutaj będzie przykład, jak
Hold. Hold. Looks like a camp.
gra jest statyczna, jeżeli chodzi o elementy wzywania jakichś wsparć lotniczych, czy nawet wyjmowania snajperki.
What we got here? Chechen fighters, Western gear, massive ammo cache. Looks like they're getting ready for a party.
Jeżeli bym tutaj nie podszedł, niestety nie mógłbym wyciągnąć tej snajperki, bo jest gra oskryptowana tylko w tym momencie i inaczej się nie da.
Crash it.
Tutaj musimy wyczyścić jeden obóz z przeciwników.
Wilco. Count 4 times. Get that guy in the on the left.
Piękny headshot, fajnie głowy odpadają. Już mówiłem o tym, że podoba mi się to w tej grze. Musimy wybić, zanim oni wybiją nas. Tak jest. Chłopaki tracą dla nas głowę. Nie wszystko to przez brodę naszego współkompana.
Panther, Dusty, camp's destroyed. The higher we go, the more bad guys we find.
Dobra. Czas pomóc naszym współtowarzyszom.
Jimmy, Dusty, 2 8 5 5 5 4.
<laughs> Nie wiem, co on tutaj robił.
Enemy compound with ammo.
Trochę się zamotał komputer. No cóż.
Expect secondaries. Target is marked with RP. Deuce, let's move.
Patrzcie, on będzie musiał się przeciskać przez te skały, które zaraz zobaczycie.
Eyes up. Hoods. Panther, looks like those Rangers got out of the valley.
Ja sobie normalnie przez nie przejdę. Żadnej animacji. Już trochę śmiesznie wygląda.
That's why they're Rangers.
Ale biegnijmy za nim. Czuć, że te góry są bardzo skaliste, bo nasz bohater się zacina przy chodzeniu przez nie.
Take a hit.
No nie, biegną naszych współtowarzyszy, szybciej, szybciej. Nie mogę biec. Proszę, pójdę przed naszego współkompana i
Set up now.
on przejdzie przez nas. No chyba gra tego nie przewidziała, że możemy być szybsi od niego. No teraz kolejna sekcja snajperska. No proszę. Znowu to, o czym mówiłem. Żebym nie padł, niestety nie mógłbym oddać strzałów. Tutaj widzimy na górze nasz zespół broniący się przed natłokiem bojowników. Musimy ich oczyścić trochę.
Roger, we got it. Deuce, you got a visual on Neptune?
Głównie musimy uważać, żeby żadne RPG nie poleciało w nich, bo czyni to spustoszenie.
Center sector.
<laughs> Oj, trochę trafiłem swojego. Trzeba pokazać, gdzie są.
No ja jestem zainteresowany, popatrzcie, diabeł. Jestem zainteresowany odpowiedzią w postaci Call of Duty. Jak Call of Duty odpowie na tę grę? Czy w ogóle odpowie? Mam nadzieję, że panowie ze studia deweloperskiego Call of Duty zrobią dłuższą grę niż Medal of Honor, bo to jest naciąganie graczy na koszta, to jest oszustwo. Dawać takie krótkie gry za 200 zł to jest przesada, naprawdę. No ale ja się nie wypowiadam. Jeżeli uważacie, że to jest fair, to należy wspierać takich wydawców. Tutaj jeszcze usuńmy strzelców RPG. Niewiele nam zostało tutaj jeszcze do wykonania. No i proszę, nie wiem gdzie, kogo strzelać. Strzelę sobie tam. No proszę. <laughs> Zabiłem. No. No nic, dziękuję. Tyle z Medal of Honor. Jeżeli wam się podobało, to komentujcie.